Paulina Świtała, witam Państwa, witam również moich gości, Panią Urszulę Koszucką, dyrektor Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Zabrzu, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Witam Panią Janinę Wysocką, psychologa.
Dziękuję, dzień dobry.
Witam Panią Katarzynę Zamarlik-Wróbel, koordynatorkę kampanii w Zespole Szkół numer osiemnaście i w Zespole Szkół numer dziewięć w Zabrzu.
Dzień dobry.
Dzień dobry i witam również Pana Grzegorza Sobczyka, również koordynatora Zespołu Szkół numer trzy w Zabrzu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie. Dziś spotkaliśmy się, by porozmawiać na temat ogólnopolskiej kampanii. Kampanii, która już od dwa tysiące pierwszego roku działa w kierunku profilaktyki uzależnień. Również Zabrzeńska Poradnia, zabrzeńskie placówki oświatowe bardzo aktywnie włączają się właśnie w tą akcję, ale zanim porozmawiamy o tych wszystkich działaniach, które są przeprowadzane na terenie i poradni, i właśnie w zabrzeńskich szkołach, chciałabym porozmawiać troszkę na temat samej profilaktyki uzależnień. Czy faktycznie jest widoczny ten problem i czy faktycznie taka kampania jest potrzebna, by takie dobre postawy wśród młodych ludzi tutaj pokazywać, wskazywać. Pani dyrektor, proszę nam powiedzieć, czy faktycznie taka kampania, która pokazuje, jakie są dobre postawy, dobre wzorce, jest potrzebna wśród młodzieży?
Myślę, że każda kampania, która pokazuje drogę rozwoju dla młodzieży, jest jak najbardziej słuszna. Kampania Zachowaj Trzeźwy Umysł o tyle jest ciekawa, interesująca, że to jest kampania, która zachęca młodych ludzi do rozwoju swoich talentów i zainteresowań. To jest taki rodzaj pracy, która pokazuje młodym osobom, uczniom szkół podstawowych, gimnazjum, jak należy dbać o siebie, jak rozwijać swoje zainteresowania i w jakim kierunku praktycznie budować swoją przyszłość.
Proszę nam w ogóle dwa słowa powiedzieć o samej kampanii. Co to jest za kampania?
O tegorocznej?
Generalnie o samej kampanii, ponieważ tak jak powiedzieliśmy, kampania już od dwa tysiące pierwszego roku jest obecna w miastach.
Mhm.
W tym roku jest już praktycznie osiemdziesiąt pięć procent polskich gmin zaangażowanych właśnie w tą akcję.
Znaczy, Zabrze jest miastem takim trochę wyjątkowym, ponieważ my tutaj w Zabrzu uczestniczymy w kampanii już bardzo, bardzo długo.
Mhm. Mhm.
W tej chwili będziemy mieć swój własny zabrzański jubileusz, ponieważ to będzie dziesiąta kampania prowadzona w naszym mieście. Jest to kampania, która jest koordynowana przez poradnię psychologiczną, natomiast dzięki nauczycielom, którzy się chętnie angażują, za co serdecznie dziękujemy, ta kampania się rozprzestrzenia i uczestniczy w niej coraz więcej młodych ludzi, ale nie tylko młodych ludzi, ponieważ biorą w niej udział również nauczyciele, rodzice, policjanci, sprzedawcy napojów alkoholowych.
Mhm.
No każdy, kto ma ochotę zafunkcjonować i wesprzeć takie działanie, może w tej kampanii zaistnieć.
Jest to kampania właśnie profilaktyczna niezwykła, ponieważ tak jak w przypadku innych kampanii nie mówimy tutaj tylko i wyłącznie hasłami z dużych billboardów, ale są to właśnie przede wszystkim działania skoordynowane w szkołach, e, skierowane do uczniów szkół podstawowych, do gimnazjum. Pani Janino, jak są te działania właśnie koordynowane?
W każdej szkole jest koordynator, który zachęca nauczycieli, czyli realizatorów, do zaangażowania się we wszelkie działania profilaktyczne.
Mhm.
Jakby zadaniem głównym jest wzięcie udziału w konkursach, które są przygotowane tutaj na takich bardzo kolorowych, ciekawych materiałach. To są konkursy głównie oparte o właśnie wiedzę dotyczącą sportu, o wiedzę dotyczącą też samych siebie. W tym roku no, kierowany jest temat na pomoc dla innych, bo rozwój osobisty, rozwój zainteresowań to już było w zeszłym roku, w tym roku właśnie mamy rok wolontariatu i młodzi ludzie właśnie przygotowują się do tego, żeby coś zrobić dla innych. I to też jest właśnie zadaniem konkursu, gdzie mają opisać albo narysować, albo przedstawić plakat, co chcieliby zrobić dla innej osoby, albo co już zrobili i zaprezentować to w formie graficznej.
Mhm. A ile zabrzańskich placówek jest zaangażowanych w tą kampanię?
No w tym roku już pięćdziesiąt pięć placówek, trzydzieści dwie szkoły podstawowe i dwadzieścia trzy gimnazja.
Mhm.
Jak właśnie już tak troszeczkę przymierzałam się do podsumowania tych dziesięciu lat, zaczęliśmy od dziewiętnastu szkół. I z roku na rok i liczba szkół, i liczba realizatorów, i liczba uczniów zwiększa się znacznie.
Czy widać, że uczniowie i nauczyciele placówki starają się coraz lepiej wypełniać założenia tej kampanii i startować w konkursach?
Lepiej i bardziej różnorodnie, bo z roku na rok są przeróżne propozycje, oprócz tych standardowych konkursów, które jakby organizatorzy nam proponują.
Mhm.
Każda szkoła przygotowuje szereg przeróżnych działań związanych z profilaktyką. To są festyny, to są marsze, to są biegi, to są wycieczki pod hasłem Zachowaj trzeźwy umysł, to są przeróżne formy właśnie konkursów wewnętrznych szkolnych i no, artystycznych takich, których prace tutaj mamy za sobą przedstawione.
Mhm. Mhm. Widzimy.
Widzimy bardzo duże zaangażowanie szkół i jakby no, z roku na rok jakby też fantazja i pomysły i wyobrażenia i, i, i właśnie propozycje dla młodych ludzi są coraz ciekawsze.
Mhm. Pani, pani, pani dyrektor.
Co też jest ważne, na przykład ta kampania, ona, tak jak mówiła koleżanka, rozwija nie tylko zainteresowanie, ale też jakby pokazuje, że to, co my możemy zrobić dla innych, w naszym życiu również ma wartość. Jest to powiązane z Europejskim Rokiem Wolontariatu, który w, te, w tym roku obchodzimy. I właśnie ta kampania jakby współgra też z tym tematem i z tym hasłem. Pokazują, że każdy z nas, młodzi ludzie również, mogą coś dobrego zrobić dla innych.
Zaprosiliśmy również do programu koordynatorów. Pani Katarzyno, proszę powiedzieć, jak wygląda zaangażowanie uczniów właśnie w tę kampanię, sam odbiór kampanii właśnie przez, przez uczniów.
Mhm. Szkoła plastyczna i szkoła podstawowa trzydziesta piąta już od wielu lat uczestniczy w tej kampanii i jest to już właściwie taką tradycją szkoły, Uczniowie czekają na to, że będą materiały, że będą nowe konkursy i z wielkim zaangażowaniem włączają się w, w, każde, w każde przedsięwzięcie.
Mhm.
I właściwie teraz jest tak, że to uczniowie sami proponują, co będziemy ciekawego w tym roku w ramach kampanii robić. W tym roku od, od młodzieży, od dzieci wypłynęła propozycja, żeby był to happening pod hasłem Patrzymy oczami, pomagamy czynami. I to była propozycja samych, samych dzieci. W szkole podstawowej numer czterdzieści sześć, gdzie kampanię realizuję dopiero drugi raz, też spotkała się z wielkim zainteresowaniem, bardzo wiele dzieci się włączyło i rodziców. Rodzice byli bardzo zainteresowani, ponieważ jest szereg materiałów również do rodziców skierowanych. W zeszłym roku dotyczyły one między innymi problemu dopalaczy i rodzice byli no, bardzo zainteresowani i tym tematem, i tymi materiałami i też już pytali, czy będziemy w tym roku również mieć jakieś materiały, czy również będziemy uczestniczyć. Bardzo też wspierają dzieci w konkursach, pomagają, dopingują, żeby te prace były ciekawe.
Pani Katarzyno, ja mam takie pytanie z drugiej strony, ponieważ mówimy tutaj o tym zaangażowaniu, mówimy o konkursach, ale czy faktycznie jest tak, że widzimy, iż uczniowie widzą, jaka jest celowość samej kampanii, że my przede wszystkim chcemy właśnie promować ten zdrowy styl, styl życia, sport, że chcemy chronić od używek, że pokazujemy, że to nie jest dobre w tym wieku i w tym momencie, w tym czasie.
Myślę, że jak najbardziej tak, bo ta kampania w ogóle opiera się na tym, że promuje zdrowy styl życia jako alternatywę dla tych wszystkich zagrożeń.
Mhm.
I to nie tylko używek, ale na przykład też przemocy. I jak najbardziej myślę, że odbiór kampanii jest prawidłowy i dzieci rozumieją, młodzież rozumie te założenia.
Mhm.
I to, z, jakie propozycje od nich samych wypływają, to właśnie świadczy o tym, że faktycznie rozumieją i chcą to promować sami. Także nawet świadczą te prace, które są za nami właśnie, że, że no gdzieś tam zrozumienie jest duże tego.
Proszę Państwa, nie ma dzisiaj z nami e, uczniów, przedstawicieli szkolnej braci, ale postan- postanowiliśmy zapytać najmłodszych, co sądzą właśnie na temat kampanii Zachowaj Trzeźwy Umysł. Proszę posłuchać.
Jest ona bardzo mm, pomysłowa, jest ona taka jakby kolorowa, y, nie jest ona nigdy nudna. Dzieci się po prostu tak fajnie bawią, że po prostu to nie jest taki szary dzień. W szkole naszej też jest mnóstwo takich atrakcji. Mm, Rozdajemy balony, plakietki, które dzieci zrobiły. No, różne hasła są wymyślone właśnie przez uczniów. Są różne hasła y, a propos tych tytułów kampanii. Na przykład teraz y, na hasło kampanii na- jest y, po, pa- pomagamy czynami, y, patrzymy oczami. I różne hasła po prostu są, no, plakietki nasi, nasi uczniowie robią, no, różne rzeczy. Ma ona służyć temu, żeby ludzie nie kupowali niepełnoletni alkoholu, żeby nie było dopalaczy, narkotyków, przeciw samobójstwom.
Nasza klasa zaangażowała się w tym roku, ponieważ pani Kasia Zamarlik-Wróbel bardzo nas tak um, jako osoby Rozmawiała dużo z nami na temat pomagania innym i nasza klasa jest taką, która się otwiera na ludzi i tak dalej i stwierdziliśmy, że weźmiemy udział w tej kampanii. Nasze zaangażowanie wygląda tak, że zrobiliśmy bardzo dużo prac na, na to, żeby przedstawić, jak byśmy chcieli, co chcielibyśmy dać innym. Uważam, iż jest potrzebna dlatego, że ludzie mogą się rozwijać i poza tym można też pokazać innym, tym, którzy na przykład nie wykazali się, ale można ich naprowadzić naprawdę na dobrą drogę.